wszyscy jesteśmy tacy sami dla naszego Boga. On jest dla nas taki sam, więc jak on spełnia moje pragnienia może też spełniać tak samo Twoje. Więc jeśli czegoś zamarzę, to on naprawdę to daje. Zamarzyłam o jakimś spotkaniu po latach, odbyło się, o tej wyprowadzce, mam przepiękne miejsce w lesie. Wiesz, nawet to, że dostaję jakieś ubrania we wspólnocie i okazuje się, że na maksa ich potrzebowałam akurat. Parę sukienek na wydarzenia, które się będą działy. Niczego mi nie brakuje, bo Bóg mi to zawsze daje. Dostałam ciepłą czapkę, ale ona mi się nie podobała. No ale ją nosiłam, bo była ciepła i wiesz, to jest takie, że szanuję to, co mam akurat od Boga. Na przykład mamy, takim, mamy taki mały samochodzik, Przyda się Większy, ale na ten czas on jest ok. Akurat nasz pies się mieści idealnie w bagażniku. Doceniam to, co mamy, nie? Czyli on daje te prezenty, które naprawdę potrzebujemy. Ostatnio ja pomyślałam, że potrzebuję nowe spodnie, dostałam kartę spodni. Zachwycające to jest. Pan Bóg się troszczy o swoje dzieci. Amen. Choć wielu nie potrafi tego przyjąć, nie? Właśnie. Właśnie, bo Bóg przychodzi z pięknymi rzeczami dobrymi, ale musimy się jakby szykować, żeby być otwartym na to piękno, na to dobro. Możemy być zamknięci i nie, nie nie przyjąć tego błogosławieństwa.